A co to przeszkadza, szanowny Państwo? Mili Państwo, jestem na przeprawie Wrzawy Czekaj.
To nam pan nie wypuszcza?
Ja to tak nazywam, ponieważ urodziłem się po drugiej stronie we Wrzawach i tak
Ławę pokazał.
Bo ja bym nie chciała być w zdjęciach dzisiaj.
to
Czego?
A taka jestem, wie pan.
powiem pani, RODO głupie, cholerne zrobione. Unii się zachciało. Taka pani mówiła Unii kiedyś.
Zawsze
Patrzcie, mili Państwo, jak to wszystko wygląda. Nie dopłynę, muszę przez Radomyśl, że tak powiem, płynąć, znaczy jechać. Tam też widać jest, szanowni Państwo.
Rowerami nie dookoła. Na wysepce też. Krótszy odcinek do przepłynięcia i na tamtej wysokości. Stąd i tam za wiatrem już dopływa po brzegu.
Zapraszam, panie redaktor, na mój kanał, kanał Seniora Marka na YouTube.
A tak to wyglądało kiedyś ta przeprawa. Tutaj mam zdjęcia z 19 wieku. To funkcjonuje tutaj 200 lat.
To teraz samochodami, no to dookoła.
Tak.
Przez Radomyśl.
Radomyśl nad Sanem, nie jest jakaś...
Ile tak mniej więcej kilometrów?
7 km jest w linii prostej do Radomyśla, czyli jeszcze nie jest jakieś tam straszne utrudnienie.
No ale jakby ktoś tutaj z powrotem na tą trasę stawową, a to drugie 7.
15.
Jakby chciał do Sandomierza.
15 trzeba liczyć.
Czyli 7 km do najwyższego mostu, tak?
Tak jest.
A od ilu lat pan pływa tym promem?
I 15 lat mojej kariery.
15 lat. Miał pan kiedyś taką sytuację już, że właśnie musiał pan zamienić prom na łódkę?
Cykliczne, co roku.
Co roku?
Co roku.
Mhm.
To jest normalna sprawa.
Faszol i Polskim zaczynałem w telewizji,
Krzysztof Połaniec.
Naprawdę?
na celuloidzie.
Nie miejscowy,
Podobnie pana
A później Marek Krajewski,
każde nazwisko.
<laughs>
nieżyjący na ING
Mamy taką sytuację. Panie Krzysztofie, czyli tak, pan od 15 lat co roku, czyli ten problem
i Kuźniar Jacek. Ja jeździłem jako kierowca, ale chciałem się czegoś nauczyć, to miałem dodatki pieniężne, jak to się mówi, zatrzymanie światła, a później już normalnie było, że widzieli, że umie
No tak. Znaczy, to jest od wieków. Zawsze tak było i to nie jest jakaś tam sensacja.
Ale naprawdę
kamerę robić. To ile razy operator nie jechał. Ja jechałem z redaktorem, 3-4 ujęcia, wybierał sobie co chciał i było tak. A mnie wciągali na dodatkową listę i druga pensja była. Ja się tu urodziłem po drugiej stronie, we Wrzawach, 72 lata temu. Fajnie, nie? Przywiozłem, znaczy jestem z namiotem, jadę właśnie na drugą stronę, rozbiję namiot, będę siedział tutaj, bo zamiast siedzieć w tej stolicy, to wiesz pan.
Jak powinny teraz wyglądać ta sytuacja na Sanie? No i o tym, że trzeba było zamienić właśnie promem.
No dobra. Także jak coś pan też zapraszam na kanał Seniora Marka na YouTube.
Problem
Przejrzę.
No, tym tylko robię, więcej niczym. Dziękuję, szerokiej drogi.
Wzajemnie, zdrowia.
No, widzieliście mnie Państwo, TVN24 przyjechał na wywiad. Tu jest przy okazji jakiś pomnik. Zrobimy ten pomnik, co tutaj jest. Nie wiem, mogłem wiedzieć, ale lata będziemy wiedzieli. Tu z tego miejsca do łodzi nim utonęli w nurtach Sanu 24-47 roku. Z Czekaja, z Pniowa, z Antoniowa, z Wrzaw, Porębski, Bronisław Eugeniusz. Dobra, jedziemy.